Witam Was serdecznie w dzisiejszym filmiku. Jak widać, stoi. Stoi, ryby pływają, roślinki rosną. No, serce mi pękło. Przykro mi bardzo, że niektórych ludzi rozczarowałem. Oczywiście z drugiej strony cieszę, cieszę się bardzo, że nie zawiodłem wytrwałych akwarystów i zbiorniczek stoi jak stał. Oczywiście wiecie, to taki był wtedy ten filmik, to był taki po prostu żarcik. Pewnie większość osób domyśliło się w tamtym filmie, o co chodzi. A chodzi o to, zresztą nie będę mówił, sami się domyślcie, o co chodziło z tym filmikiem. Oczywiście byczków też nie kupiłem, bo byczki się kupuje malutkie i się trzymie przynajmniej dwa lata, żeby je później sprzedać na mięso, bo to były byczki mięsne. No, później takie mięso z tych byczków, no to wiecie, to jest jakaś rasa. Akurat to nie była rasa byczków limousin, ale, ale po prostu no mięsne, nie? Coś w stylu tych hodowanych w Arizonie czy tam w Teksasie. No ale dobra, nie, już nie będziemy tutaj o byczkach, bo to nie o tym, o tym film. Jak widać, wszystko jest ok. Podmianka też już była robiona, także część tego lekarstwa ze zbiornika wyleciała. Lekarstwo było gdzieś z tydzień czasu. No, ryby się widać, widać mają dobrze, normalnie sobie pływają. Jak zwykle siedzą sobie tam gdzieś pod korzeniami, z tyłu, jak widzicie tam, one sobie tam po prostu, no ja, jak wiecie dobrze, że lubię za, zarośnięte zbiorniki, także, także po prostu, no widać, nie, co jest grane. W sobotę jutro będzie też po południu, po południu dopiero będzie podmianka wody robiona. Także co, co tu jeszcze mogę dodać? No temperatura dwadzieścia osiem stopni utrzymywana jest. Tu jeszcze z boku kominek dogrzewa, bo zapaliłem dzisiaj. Też trochę tam promieniuje w tą szybę boczną. No i co? Widzicie, wszystko jest w porządku. Też były zaaplikowane te bakterie, które kiedyś pokazywałem, które rozkładają, wiecie, te wszystkie gówienka, nie gówienka. Jak widać, podłoże jest czyste. Tu z przodu na tej szybie możecie nawet zobaczyć, że gdyby były, gdzie, gdyby było dużo jakichś tam, wiecie, główien czy coś, to ten, ta przednia szyba, tu ten pasek żwiru byłby aż taki czarny, nie? Czarny, zielony, różne kolory takie by miał.
To, że jest właśnie gruby, gruba warstwa i, i drobniutki jest piasek zmieszany ze żwirem, nie przedostaje się ten, te wszystkie odchody nie przedostają się w głąb tych kamieni, tak? Niektórzy, wiecie, mają grube, grube jakieś tam kamienie, takie gradacje powyżej pięciu milimetrów, centymetr, no to to jest później właśnie to, że te wszystkie odchody wchodzą tam w te kamienie, no i tam się rozkładają pod tym żwirem, nie? Tu tego efektu nie ma. I, a druga sprawa, ja tu już te, też mam te mułojady, które po prostu, no one się wkopują, nie? Wkopują się w dno i, i po prostu one to wszystko tam, wiecie, wyjadają, resztki pokarmu wyjadają, no dosłownie to, co się da zjeść, to one to jedzą, nie? Dlatego ja tutaj nie mam problemów, powiem wam, z utrzymaniem jako tako czystości w tym akwarium. No bo to sami wiecie, no to jest, to jest podyktowane tym, że, że po prostu no jest bardzo drobne te podłoże, nie? Nie wchodzi to nigdzie tam w głąb, w ten żwir. Yy, zamiatane to od razu jest też przez ryby i, i te, te denne ryby wyżerane, także jest dużo kirysów. Yy, są te takie i te, tak jak mówiłem, te mułojady. No i to po prostu nie ma, nie ma prawa tutaj po prostu zalegać jakiś tam, wiecie, jak to mówi się, gnój. No, jak tam co niektóry złośliwy mi napisał, że, że mam gnój w akwarium, to ja mu odpisałem, że gnój to on ma w, w, w łbie. O, tak się wyrażę. No, widzicie, no nie mogę o takich rzeczach za, za długo rozmawiać, bo później się troszkę, yy, troszkę się denerwuję, także takim osobom od razu odpisuję. Yy, no, jak widzę brzydki komentarz, to po prostu nie robię czegoś takiego, że go usuwam, tylko mu po prostu brzydko odpisuję. No i tyle, nie? Także ja jestem człowiek taki, wiecie, trochę bezpośredni i, i tego. No i czy od czasu do czasu widzicie, choć to się zdarzyło pierwszy raz, wyskakuję z takim filmikiem, że po prostu nagrywam, że wszystko rozpierdolę i wywalę na gnojok, nie? No. Także jeszcze raz przykro mi, że niektórych osób, osoby zawiodłem, ale akwariumek będzie sobie stał i na razie stoi. Może pewnie kiedyś zostanie zlikwidowane, jak nas do tego sytuacja zmusi.
Bo tak jak już wcześniej powiedziałem, że ja nic optymistycznego nie widzę w tym, co się dzieje w tej naszej Unii Europejskiej, bo to trzeba winić yy, Brukselę. To nie, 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 nie winimy yy, oczywiście tych naszych tam rządzących to samo, nie? To są idioci. Także oni patrzą tylko, wiecie, swoich stołków i swojego portfela. A o was nikt się nie będzie, nie będzie się o zwykłego człowieka przejmował, także zapomnijcie, że ktoś wam z czymś pomoże, nie? No, oni po prostu patrzą, żeby się nachapać i to jest dla nich to jest priorytet, a reszta się nie liczy, także te takie, co niektóre tego. Tak, to nie jeden powiedział, <laughs> wolność będzie nam odbierana po kawałku. Tak, żebyśmy się nie mogli zorientować, że w pewnym momencie zostaniemy, zostaniemy stuprocentowymi niewolnikami. No ale to już jest, wiecie, inny temat, jakiś polityczny. Nie o tym tutaj będziemy teraz mówić. No. Także jak widać, nie? Macie fajny podgląd. Co jeszcze co do, co do akwarium. No jak widzicie, żabienica fajnie sobie rośnie, tak, zaaplikowałem te takie lepszejsze kulki gliniane, plus tam jeszcze te kapsułki. No to widać, że żabienica tutaj odbiła, liście się robią coraz to większe, idą do góry. Także powolutku, powolutku to wszystko odbija. No, co tu więcej chcieć, nie? Wszystko fajnie chodzi, filtracja. No, tu jest filtracja jeszcze, przypomnę, no, dużo jak na ten zbiornik, bo tu była, wiecie, tu była ogromna filtracja kiedyś. To przesadziłem i to grubo, a teraz tu jest czterysta sześć i, i F X sześć. Także naprawdę tutaj nic więcej nie potrzeba na takie akwarium. I także tak jeszcze powiem, tak jeszcze tutaj wspomnę, że niech nikt głupot nie pisze, że, że tutaj są jakieś związki azotowe i tak dalej. Tym bardziej, że się robi co tydzień podmianę pięćdziesiąt procent, no to sobie wyobraźcie, co tydzień macie pięćdziesiąt procent świeżej wody wlane, także bez przesadyzmów, także ci, co takie głupoty wpisują w komentarzach, to po prostu albo w ogóle akwarii nie mają, albo są po prostu najzwyklej w świecie złośliwi, nic więcej, nie? No. Zresztą widać po niektórych akwariach, ludzie trzymią akwaria, mają akwaria, e, szczycą się, że mają sukcesy w jakiejś tam hodowli i tak dalej. Nie będę tutaj przytaczał, kto ostatnio pokazywał swój zbiornik, gdzie po prostu na zbliżeniach było widać, że jest, wiecie, tu z jednej strony mówi, że wszystko ładnie rośnie i tak dalej, a z drugiej strony było widać, że, że liście były aż czarne od glonu. Był jakiś taki śmieszny czarny glon, był, było mnóstwo yy, krasnorostów i innych takich pierdół. Także wiecie, no to też podobno świadczy dużo o, o, o glonie, że po prostu glon jak się rozwija, to znaczy, że jest dużo związków takich, które mu sprzyjają w tym, nie? No. Także co tu będziemy dużo mówić, nie? No, ja też nie powiem, że ja ten zbiornik mam idealny, że nie ma w ogóle nic glonu, bo według mnie zbiornik, który nie będzie miał nawet grama, nawet jednego woska krasnorostu, według mnie taki zbiornik nie istnieje. Krasnorost, powiem wam, nawet jak nie wiem, jakbyście dbali o zbiornik, zawsze będzie. Zawsze, chyba że macie, nie wiem, jakieś takie warunki, że po prostu jest parę tylko roślinek i albo korzonków i, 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 i tego, ale to zawsze będzie, zawsze. Krasnorod, krasnorost to jest taka upierdliwy glon, że on zawsze się gdzieś pojawi, tym bardziej na anubiasach, które bardzo powoli rosną. Bardzo powoli wypuszczają te listki i się rozwijają. Nie ma najmniejszych szans na tego, na tego glona, nie? Zresztą wiecie, no sama przyroda, jeśli ktoś chce trzymać zbiornik taki low-tech, yy, a z drugiej strony jak popatrzy na takie filmy jakieś tam przyrodnicze stricte, gdzie są pokazywane zbiorniki wodne i tak dalej, to tam też, tam, tam jest też mnóstwo róż-, różnego glonu, mnóstwo, mnóstwo osadów i tak dalej. Nie ma możliwości tego wytępienia. Nie wiem, co, co trzeba by było robić, żeby po prostu jakie specyfiki, wiecie, jakaś chemia, żeby to wy-, wyeliminować, nie? Także no, już tu za mną widzicie, dzwonią. No. Dobra, to ja będę kończył. Ja będę kończył, bo muszę niestety się zbierać. No, także zbiorniczek widzicie stoi, będzie stał. Filmy oczywiście będą nagrywane. Przypuszczam, że w niedzielę po podmiance nagram jakiś filmik. Ja tu teraz jeszcze będę troszkę zaaplikuję e, tych kwasów fulvo e, paletką i w ogóle. No i co? Będziemy się widzieć prawdopodobnie w niedzielę. Jak wszystko będzie w dobrym kierunku szło, jak będzie czas, żeby nakręcić jakiś filmik. A na razie żegnam się z wami i do następnego razu. Trzymcie się, hej!